No i cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym i cudownym dniu, chociaż na czas nagrywania tego filmu jest wieczór, jest ciemno. I ogólnie rzecz biorąc, zaraz będę się kładł, bo jutro idę do pracy zarabiać na życie. Moi drodzy, powiem Wam tylko tyle. I tylko tyle Wam powiem. Powiem tylko tyle, że rzadko kiedy, kiedyś w ogóle robiłem film na temat oszczędzania pieniędzy, pamiętam to bardzo dobrze, ponieważ, moi drodzy, jest przynajmniej na tamten okres było to coś dla mnie dosyć ważnego. Tylko ludzie sobie nie zdają sprawy, że bardzo opłaca się oszczędzać, o ile mają z czego oszczędzać, to jest raz. Dwa jest taka, że, moi drodzy, jeden ze sposobów oszczędzania i uważam, że to jest najskuteczniejszy sposób oszczędzania, to jest to, żeby na przykład, jeśli nie korzystacie z Netflixa, z Disney Plus i tak dalej, to wyłączcie to, nie płaćcie za to, tak? To jest oczywiście jeden z wielu sposobów oszczędzania pieniędzy, ponieważ, moi drodzy, warto oszczędzać, tak? Wiecie, oszczędzanie jest dosyć, dosyć potrzebne, o ile macie z czego oszczędzać, tak jak mówiłem. Dlaczego oszczędzanie jest potrzebne? Po to na przykład, żeby jak pewnego dnia powinie wam się noga, bo może się wiele rzeczy się stać, na przykład możecie zachorować, albo możecie stąd lub z innej przyczyny stracić pracę, to przynajmniej dzięki oszczędnościom będziecie mieli tak zwaną poduszkę finansową, co, moi drodzy, wbrew pozorom bardzo się przydaje się w życiu. Tak, to wbrew pozorom, moi drodzy, w życiu się przydaje. Więc też dlatego, moi drodzy, zawsze należy oszczędzać pieniądze. Wiadomo, że nie każdy ma potrzebne umiejętności, by oszczędzać, to jest raz. Dwa jest tako, że nie każdy, moi drodzy, ma z czego oszczędzać, no bo większość ludzi zarabia, moi drodzy, najniższą krajową, która, moi drodzy, de facto tak koniecznie nie starczy na to, żeby się utrzymać. Wiem, o czym mówię, moi drodzy. I tak naprawdę, skoro większość ludzi zarabia tak mało, że praktycznie rzecz biorąc nie jest w stanie się utrzymać i ledwo im to idzie, to wtedy tak naprawdę nie ma z czego oszczędzać, tak? To jeszcze rozumiem, że ktoś może nie być w stanie oszczędzać, ale naprawdę, moi drodzy, Ale jeżeli na przykład masz z czego oszczędzać, tak? Kiedy bo są ludzie, którzy mają z czego oszczędzać, są ludzie, którzy absolutnie nie mają z czego oszczędzać. Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę tych, którzy mają z czego oszczędzać i mają z czego oszczędzać, to naprawdę warto, tak? Warto. A jeśli na przykład ludzie, którzy de facto nie mają z czego oszczędzać i ciągle płacą te 20 parę złotych, teraz nie wiem, po ile jest Netflix, czy tam Disney Plus i te różne subskrypcje streamingowe, które pozwalają nam oglądać filmy. Sprawa prosta, nie korzystasz z tego, wyłącz to, tak? Nie płać niepotrzebnie pieniędzy, nie płać niepotrzebnie pieniędzy na coś, z czego i tak nie korzystasz. Ja z racji tego, że korzystam z Disney Plus, korzystam z Netflixa i oczywiście tak, ja oczywiście oglądam bardzo często YouTube'a na telewizorze i na komputerze, to na przykład nie wyłączam Netflixa i Disneya Plus. Wezwanie do wojska, moi drodzy, właśnie, właśnie, wezwanie do wojska. Wezwanie do wojska, moi drodzy. E, czy dostałem? Nie, nie dostałem. Jak zareaguję, jak dostanę? Nie wiem. Problem, moi drodzy, polega na tym, że ludzie, którzy nami rządzą, de facto, moi drodzy, de facto, tak naprawdę, moi drodzy, de facto, jeżeli przykładowo coś w naszym kraju by się wydarzyło, tak, wybuchłby jakiś konflikt, to tak naprawdę najbardziej winni w tej sytuacji są niestety, moi drodzy, nasi ukochani politycy, tak? I tak naprawdę to oni powinni pierwsi iść walczyć za nas, a dopiero później ewentualnie werbować chętnych, zaznaczam chętnych obywateli, którzy chcą pójść walczyć, bo umówmy się co do jednej rzeczy. I wiem, o czym mówię, mimo tego, że nigdy w wojsku nie byłem. Nikt nie ma pożytku z żołnierza, który poszedł na wojnę z przymusu, bo taka osoba, taki facet prędzej czy później zdezerteruje, a naprawdę jakoś sobie nie wyobrażam tego, że na mój gust nie ma nic gorszego, przynajmniej w przypadku takich konfliktów, tak? Bo ja na przykład, moi drodzy, nie, jakoś nie jestem w stanie sobie wyobrazić takie rzeczy, że nie jestem w stanie sobie wyobrazić takie rzeczy, Że na przykład, że na przykład ja na przykład bardzo nie był, bardzo, bardzo niechętnie do tego podchodzę, tak? Ja myślę, że to bardziej musieliby mnie czymś skusić, przymusić i tak dalej, nie? Więc mówię, moi drodzy, z ręką na sercu, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, żebym zdezerterował, tak? Dlaczego? Dlatego, że chciałbym przeżyć, tak? Ludzie mimo tego naprawdę z takiego faceta, który dosłownie jest przez prawo zmuszany do, nie wiem, są chyba takie miejsca, gdzie przez prawo są zmuszani do tego, żeby szli na wojnę w momencie konfliktu, to naprawdę z takiego kogoś naprawdę nie będzie żołnierza. Taki ktoś nie będzie w stanie obronić kraju absolutnie. Więc nawet nie ma sensu, żeby go na walkę z właśnie na taką wojnę brać, tak? I naprawdę trzeba to sobie powiedzieć jasno, moi drodzy, że nie ma sensu, żeby kogoś takiego, moi drodzy, na taką walkę brać. No.